Panie profesorze, wcześniej znaczy lepiej. To hasło, które jest prawdziwe praktycznie w odniesieniu do wszystkich pacjentów, niezależnie od jednostki chorobowej. Jakie znaczenie ma w przypadku postępowania z pacjentami dotkniętymi cukrzycą typu drugiego? W jaki sposób możemy zapobiegać powikłaniom i wielochorobowości?
Wcześniej znaczy lepiej, zdecydowanie i mamy na to bardzo silne dowody. Mieliśmy na to dowody już w ubiegłym wieku, że wcześniej dobrze leczona cukrzyca daje tak zwany efekt dziedzictwa, efekt korzystnego dziedzictwa tego dobrego leczenia od początku. Ale to był dwudziesty wiek, nie za bardzo się tym przejmowaliśmy, staraliśmy się bardzo, ale ponieważ cukrzyca jest chorobą, która nie boli, w związku z tym pacjenci późno zgłaszali się do lekarza, późno była rozpoznawana cukrzyca, często już w fazie powikłań takich jak zawał serca, niewydolność serca czy udar mózgu. Natomiast jest wiek dwudziesty pierwszy i mamy, zebraliśmy dzięki nowoczesnym technologiom coraz więcej dowodów na to, że kluczowy dla przyszłości pacjenta z cukrzycą jest ten okres świeżo po rozpoznaniu cukrzycy. Wtedy należy tak prowadzić cukrzycę, aby wartości stężenia cukru we krwi były zbliżone do normy. Jeżeli osoba ze świeżo rozpoznaną cukrzycą jest tak leczona, że jej, jej stężenia glukozy są prawie takie jak u pacjenta bez cuk-, osoby bez cukrzycy, to przekłada się na długość życia. A mianowicie takie prowadzenie cukrzycy redukuje ryzyko zgonu z jakiejkolwiek przyczyny. To jest bardzo twardy dowód na to, że im wcześniej, tym lepiej.
Panie profesorze, temat jednej z sesji podczas konferencji Drug Policy to nowoczesne terapie i organizacja systemu w walce z chorobami cywilizacyjnymi. Co widziałby pan profesor jako priorytet, aby poprawić organizację systemu i dostęp do innowacyjnych leków?
Polskie Towarzystwo Diabetologiczne już od wielu lat corocznie wydaje swoje standardy postępowania, zalecenia postępowania z chorymi na cukrzycę. Staramy się, aby ta wiedza płynąca z nowych badań naukowych była stale aktualizowana i dostępna dla szerokiej rzeszy fachowców w ochronie zdrowia, szczególnie lekarzy. W związku z tym nasze standardy postępowania w cukrzycy absolutnie nadążają, a nawet czasem wyprzedzają trendy światowe. W związku z tym od strony intelektualnej, naukowej jesteśmy dobrze przygotowani. Gorzej z systemem, że pacjenci mają wykrywaną cukrzycę zbyt późno, już w stadium e, przewlekłych powikłań. Natomiast współczesna farmakoterapia dostarcza nam takich narzędzi, takich nowych leków, które nie tylko dobrze zajmują się glikemią, czyli istotą cukrzycy, a mianowicie stężeniem glukozy, dobrze i bezpiecznie ją wyrównują, ale dodatkowo dają ten benefit, tę korzyść w postaci protekcji sercowo-naczyniowo-nerkowej, czyli zapobiegania per se powikłaniom przewlekłym cukrzycy. Same leki mają tę właściwość, oprócz tego, że dobrze i bezpiecznie regulują glikemię. W tej chwili na rynku światowym dostępne są dwie grupy tych leków, a mianowicie inhibitory S G L T dwa, czyli flozyny oraz agoniści receptora G L P jeden. A co ciekawe, przyszłość tych leków jest bardzo obiecująca, bo okazuje się, że są prowadzone badania nad wpływem ich na wątrobę, na mózg. To jeszcze, one jeszcze nie powiedziały ostatniego słowa.
W jednej z ostatnich wypowiedzi medialnych w odniesieniu do dostępu chorych z cukrzycą typu drugiego do innowacyjnych terapii stwierdził Pan, że obecna polityka refundacyjna nie do końca, nie do końca nadąża za postępem wiedzy medycznej. Czy są prowadzone działania środowiskowe mające na celu zmianę obowiązujących zasad refundacji i czy współpracujecie Państwo w tym zakresie z przedstawicielami ruchu pacjenckiego?
Proszę Państwa, tak, ponieważ mamy najnowsze doniesienia naukowe, staramy się je nowelizować zgodnie z najnowszymi zdobyczami wiedzy medycznej w zakresie diabetologii, to nasze, nasze zalecenia jak gdyby są na bieżąco. Natomiast ze względu na skalę problemu, czyli te trzy, ponad trzy miliony osób chorych na cukrzycę, nowe terapie, które są w tej chwili dosyć drogie, zmuszają płatnika do pewnego, pewnej reglamentacji, czyli do zawężania uprawnień do refu-, do tych leków, do refundacji tych leków. Niestety stoi to w pewnej sprzeczności ze standardami postępowania. Staramy się działać w tym zakresie, chociażby w ramach Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego i jego aktywności. Nawet te nasze postulaty zyskały pozytywną opinię Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji. Oczywiście nasze działania wspierają organizacje pacjenckie, z którymi no, jest, jest to zaszczyt dla nas lekarzy, że pacjenci, nasi pacjenci mają na tyle do nas zaufania, że te akcje wprowadzimy wspólnie z myślą właśnie o, nie tylko o dobrze, dobru pacjentów, bo to jest oczywiste, ale e, Jak gdyby dla naszego spokoju moralnego, że możemy pacjentom mamy do zaoferowania najnowsze zdobycze wiedzy medycznej w zakresie diabetologii.
Mówi się, że flozyny to inteligentne leki przeciwcukrzycowe. Jak działają, jakie jest ich miejsce w wytycznych, czy te wytyczne są u nas realizowane i jak Polska wypada na tle innych krajów Unii Europejskiej?
Flozyny, czyli inhibitory transportera glukozosodowego typu drugiego. Leki te są już obecne na rynku mniej więcej od ponad dekady. dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące czternasty rok to pojawiły się na świecie i w Polsce. Pokazują coraz to nowe swoje oblicze. Początkowo dedykowane były tylko obniżeniu, bezpiecznemu obniżeniu stężenia glukozy we krwi. A okazało się w badaniach ich bezpieczeństwa stosowania, że ich korzystne działanie daleko wykracza poza gospodarkę cukrami w organizmie. Ono również zapewnia prewencję sercowo-naczyniowo-nerkową i kto wie jaką jeszcze, bo badania dalej się toczą. W związku z tym to, co diabetologów, kardiologów, a, ta, a także nefrologów urzekło we flozynach, to szybkość, szybki efekt działania na ewidentnie statystycznie wymierne korzyści z, jego, z ich stosowania nie trzeba czekać długo. To jest ewenement w ogóle w terapii, w farmakoterapii światowej. Flozyny działają, wykazują już skuteczność dosłownie po kilku tygodniach ich stosowania, a że ich wielokierunkowe działanie obejmuje również i niewydolność serca, i przewlekłą chorobę nerek, to no, zjednoczyły znowu poszatkowane specjalności internistyczne w jedną wielką internę, dlatego że leczymy człowieka, a nie chorobę.
A jak to jest z tymi wytycznymi? Czy, y, y, dopytam, y, jak Polska wypada na tle innych krajów Unii Europejskiej co do realizacji?
Niestety wypadamy niezbyt dobrze. Poza tym, mimo że wskazań jest sporo, to liczymy, że około tylko dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent osób, które mają medyczne wskazania do leczenia flozynami, te flozyny otrzymują.